Tak więc jeżeli myśleliście, moi drodzy, o tym, żeby przekazać waszym pociechom w jakiś sposób, choć podstawy pewnych rzeczy, to jest świetne rozwiązanie. Nauka przez zabawę. I o tym dzisiaj będzie ten odcinek. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Wam recenzję. Recenzję kart do gry. I o ile nie jest to dosyć dziwne, że karty, jak wyglądają, każdy wie, tak te są troszeczkę inne. Mianowicie przysłane do mnie z firmy finarfin karty to jedyne karty dostępne na rynku, które są kartami survivalowymi. Czym one się różnią, jak wyglądają, już Wam bardzo fajnie pokazuję. Moi drodzy, talia kart, samo ich wykonanie, jak widzicie, jest na szarym papierze, co jest swoją drogą bardzo fajnym elementem wizualnym. I myślę, że każdy preps chciałby je mieć w swoim zestawie. Natomiast wykonanie kart, ich ręczne malunki, jak widzicie, są naprawdę fajne. Piramida potrzeb. Komfort, potrzeby, bezpieczeństwo, psychiczna i fizyczna wygoda, dostęp do wygody, jedzenia, ognia, trwałe schronienie, ukrycie się w bezpiecznym otoczeniu. Następna karta. Sposoby i kąty ostrzenia noża. Wykonanie bola. Haczyk z zawleczki. Określenie kierunku świata według cienia i słońca. Alfabet fonetyczny. Alfabet Morsa. Astronawigacja, czyli ukierunkowanie się względem małego wozu, dużego wozu, wyznaczenie gwiazdy polarnej oraz kierunku północnego. Bardzo fajne informacje. Różne rządy i organizacje rozpuszczają nieprawdziwe informacje, żeby wpłynąć na Twoją wartość i postępowanie. Najlepszą ochroną przed dezinformacją jest krytyczna ocena wiadomości i nie przyjmowanie niczego za pewnik. Czy informacja ta to fakt, czy opinia, kto ją rozpowszechnia, jaki stoi za nią cel, czy źródło jest rzetelne. Kolejna. Zasada trzech. 3 minuty bez powietrza, 3 godziny bez schronienia, 3 dni bez wody, 3 tygodnie bez jedzenia. Kolejny, ale już darujcie, nie będę tego czytał. Mamy tropy. Każdy trop od niedźwiedzia, królika, łosia, dzika do kaczki. Kolejny alfabet. Określenie czasu do zmierzchu. Na wyciągniętej dłoni, w zależności, przyjmijmy sobie, że ta żarówka tutaj jest światło. Jeżeli mamy ta linia, to byłby zachód, zachód horyzont, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Każdy palec to 15 minut, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I określamy, za ile zajdzie nam słońce. Leleń, typy wiązania. Bardzo, bardzo naprawdę użyteczne węzły tutaj znajdziecie. Każda jedna karta z tych przedstawionych przedstawia inny węzeł. Dodatkowo, oprócz węzłów, o, mamy typy schronień, pułapki. Tak więc, jak widzicie, karta, nawet czosnek niedźwiedzi i opis roślin, opis pułapek na ryby, proca pasterska. Naprawdę, naprawdę fajnie jest to wykonane. Dosyć ciekawe. Finarfin. A co mamy następny? Wieszak. Żabkę, Jokera, Joker, Jerzyk, Joker, Szyszunia, Kicak, Zajc Nupagadi, sposoby rozwijania tarpa, wiązanie oczka, fińskie ognisko, jego zastosowanie, jak zrobić ekran, dokładnie rozrysowany, żeby ukierunkować ciepło, wiązanie haczyka, no, to już nawet chyba nie muszę przedstawiać. Opuszczanie się na linię, jak przewiązać sobie linę, żeby wykonać samoczynnie uprząż, drabinę sznurową, jak ścinać i kłaść drzewo w żądanym kierunku, kolejne typy schronienia, jak je wybudować, ognisko bezdymne, tak zwane ognisko Dakota, wilkę, filtr wody, czyli trawa, piasek, węgiel drzewny i mamy wodę zdatną do picia, oprawianie ryb, zbieranie deszczówki, pułapkę na ryby i finarfin. Tutaj na tej stronie znajdziecie te karty. Mało tego, jest także druga wersja tych kart, karty w języku angielskim. A mało tego, w linku na dole znajdziecie, kochani, link właśnie tutaj do sklepu Finarfina. A mało tego, na hasło Leśny Boruta macie 20% zniżki. Tak więc myślę, że chyba gra warta świeczki w odniesieniu do kart. Tak oto prezentuje się cała talia kart. Są dostępne, tak jak mówiłem, w dwóch wariantach. W wariancie naszym polskim oraz w wariancie angielskim. Odwiedźcie sklep Finarfin, do którego Was zachęcam. Tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki i do usłyszenia. A jeżeli Wam się spodobała taka recenzja i taka forma, to dajcie znać w komentarzach.